Wyobraź sobie mroźny zimowy poranek. Patrzysz przez okno na swój ogród, a tam, pod warstwą świeżego puchu, stoi twoja duma, szklarnia. Ale tuż obok niej, oparta o delikatną ścianę, czai się cichy wróg. Zwykła łopata do śniegu. Myślisz, że to nic takiego? W tym wideo udowodnię ci, że ten pozornie niewinny nawyk to jedna z najdroższych pomyłek, jakie możesz popełnić. Pokażę ci ukryty mechanizm, który sprawia, że metalowa łopata staje się niszczycielską siłą zdolną zrujnować całą twoją konstrukcję. Zostań do końca, aby poznać prosty trik, który uratuje twoją szklarnię i portfel. A może uważasz, że przesadzam? Napisz w komentarzu, gdzie ty trzymasz swoją łopatę zimą. Porozmawiajmy o tym. Zanim przejdziemy do sedna, ustalmy jedną rzecz. Większość z nas, myśląc o zagrożeniach dla szklarni zimą, skupia się na jednym, oczywistym wrogu – ciężarze śniegu na dachu. I słusznie, to poważne ryzyko. Jednak ta fiksacja na punkcie dachu sprawia, że całkowicie ignorujemy zagrożenia czyhające tuż przy ziemi, na ścianach bocznych. Nasze nowoczesne szklarnie, czy to z poliwęglanu, czy ze szkła hartowanego, są projektowane tak, by wytrzymać spore obciążenia, ale ich siła tkwi w integralności całej powierzchni. Są jak bańka mydlana, mocne dopóki nie pojawi się jeden słaby punkt. I właśnie takim potencjalnym słabym punktem staje się miejsce, gdzie opieramy o ścianę twardy metalowy przedmiot. To nie jest historia o jednym gwałtownym uderzeniu. To opowieść o powolnej, podstępnej destrukcji, napędzanej przez fundamentalne prawa fizyki, które działają nieubłaganie przez całą zimę, dzień po dniu, noc po nocy. Zacznijmy od psychologii tego błędu, czyli iluzji bezpieczeństwa. Dlaczego w ogóle opieramy łopatę o szklarnię? Z wygody. Po odśnieżeniu ścieżki to najbliższe pionowe miejsce, o które można ją oprzeć. Myślimy sobie, co może się stać, przecież tylko stoi. Nasz mózg kategoryzuje łopatę jako narzędzie, a nie zagrożenie. Nie widzimy w niej siły niszczącej, to klasyczny błąd poznawczy, w którym ignorujemy długofalowe, powolne procesy na rzecz natychmiastowej wygody. Uspokajamy się, że przecież nie uderzamy nią w ścianę, a jedynie delikatnie opieramy. Ta iluzja jest niezwykle silna, ponieważ przez większość czasu nic się nie dzieje. Łopata może stać tak tygodniami i pozornie nie wyrządzać żadnej szkody. To utwierdza nas w przekonaniu, że wszystko jest w porządku. Jednak pod powierzchnią, na poziomie mikroskopowym rozpoczyna się proces destrukcji, którego nie widać gołym okiem. To cichy sabotaż, który ujawni swoje skutki dopiero wtedy, gdy będzie już za późno na proste działania. Teraz czas na pierwszą lekcję fizyki. Rozszerzalność cieplna. To klucz do zrozumienia całego problemu. Każdy materiał reaguje na zmiany temperatury. Gdy robi się cieplej, rozszerza się, gdy robi się zimniej, kurczy się. Kluczowe jest to, że różne materiały robią to w różnym tempie. Mamy tu trzech graczy: metalową łopatę, panel z poliwęglanu lub szkła oraz aluminiowy, lub stalowy stelaż szklarni. Metal, z którego zrobiona jest łopata, ma wysoki współczynnik rozszerzalności cieplnej. Oznacza to, że nawet przy niewielkich wahaniach temperatury jego wymiary znacząco się zmieniają. Poliwęglan również się rozszerza i kurczy, ale inaczej niż metal. W ciągu jednej doby zimą temperatura może skakać od plus pięciu stopni w słońcu do minus dziesięciu w nocy. Te piętnaście stopni różnicy powoduje, że metalowa łopata dosłownie pracuje, wydłuża się i skraca o milimetry. Niby niewiele, ale kiedy jest dociśnięta do panelu, te milimetrowe ruchy zamieniają się w potężną siłę trącą i napierającą na jeden mały punkt. Przyjrzyjmy się bliżej dobowemu cyklowi tortur, jakiemu poddawana jest ściana szklarni. Nocą, gdy temperatura spada poniżej zera, zarówno łopata, jak i panel szklarni kurczą się. Metal robi to mocniej. Rano, gdy pierwsze promienie słońca padają na szklarnię, sytuacja się odwraca. Ciemna metalowa łopata nagrzewa się znacznie szybciej niż przezroczysty panel. Zaczyna się gwałtownie rozszerzać, podczas gdy panel jest jeszcze zimny i skurczony. W tym momencie metal z całą siłą napiera na powierzchnię poliwęglanu lub szkła. To tak, jakby ktoś powoli, ale z ogromną siłą próbował wbić klin w ścianę. Po południu, gdy słońce operuje najmocniej, nagrzewa się również panel, sam się rozszerzając. Ale wtedy łopata będąca już gorąca stygnie wolniej. Wieczorem proces się odwraca. Łopata stygnie szybciej, kurczy się, tworząc mikroszczelinę. Ten cykl powtarza się każdego dnia. Każdego dnia metal napiera, trze i rozpycha. To nie jest jedno uderzenie, to tysiące mikroskopijnych pchnięć i pociągnięć, które sumują się w niszczycielską siłę. Te nieustanne ruchy, spowodowane zmianami temperatury, prowadzą do czegoś, co można nazwać efektem piły. Wyobraź sobie krawędź metalowej łopaty, nawet jeśli wydaje się gładka. W skali mikro ma ona mnóstwo nierówności i ostrych punktów. Kiedy łopata rozszerza się i kurczy, te mikroskopijne zęby trą o powierzchnię panelu. Dzień po dniu, milimetr po milimetrze, działają jak najdrobniejszy papier ścierny. Na początku tworzą niewidoczne gołym okiem mikrorysy, w przypadku poliwęglanu zdzierają jego najważniejszą warstwę ochronną – filtr U V. W przypadku szkła tworzą mikropęknięcia, które stają się zalążkami przyszłej katastrofy. To proces niezwykle powolny, ale nieubłagany. To tak jakby kropla wody drążyła skałę. Każdy pojedynczy ruch jest bez znaczenia, ale suma tysięcy takich ruchów w ciągu jednej zimy prowadzi do nieodwracalnych uszkodzeń strukturalnych materiału, osłabiając go dokładnie w tym jednym, stale atakowanym punkcie. A teraz do naszej niszczycielskiej mieszanki dodajmy kolejny składnik – wodę, a konkretnie lód. Pamiętasz te mikrorysy i szczeliny, które powstały w wyniku tarcia?
Teraz stają się one pułapkami na wilgoć. W ciągu dnia, nawet w mrozie, słońce może lekko topić śnieg lub szron. Woda w stanie ciekłym wnika w te najdrobniejsze szczeliny między łopatą a panelem, a także w same mikropęknięcia. A potem przychodzi noc i spadek temperatury. Woda zamarza. I tu dzieje się magia, a raczej fizyka. Woda, zamieniając się w lód, zwiększa swoją objętość o około dziewięć procent. Ta siła jest gigantyczna. To ta sama siła, która rozsadza rury i kruszy skały. Lód tworzący się w mikroszczelinach działa jak tysiące małych podnośników hydraulicznych. Rozpycha pęknięcia od środka, powiększając je i pogłębiając. Każdej nocy szczeliny stają się odrobinę większe, a każdego dnia może do nich wniknąć jeszcze więcej wody. Cykl się powtarza, a uszkodzenia rosną wykładniczo. Skupmy się teraz na najpopularniejszym materiale, czyli poliwęglanie. Jego wielką zaletą jest elastyczność i odporność na uderzenia. Ale ma on też swoją piętę achillesową. Jest stosunkowo miękki i podatny na zarysowania. Efekt piły, o którym mówiliśmy, jest dla niego zabójczy. Mikrorysy nie tylko osłabiają mechanicznie panel, one niszczą coś znacznie ważniejszego – warstwę chroniącą przed promieniowaniem ultrafioletowym. Ta niewidzialna powłoka jest kluczowa dla żywotności poliwęglanu. Bez niej polimer zaczyna degradować pod wpływem słońca. Staje się kruchy, żółknie i traci swoje właściwości. W miejscu, gdzie łopata zdrapała tę ochronę, proces starzenia materiału przyspiesza stukrotnie. W ciągu jednego sezonu ten fragment panelu może stać się tak kruchy jak stary plastik. I wtedy wystarczy lekkie uderzenie, mocniejszy podmuch wiatru czy napór śniegu, aby w tym dokładnie miejscu panel pękł, tworząc dziurę i niszcząc całą izolację szklarni. Połączenie degradacji U V z ciągłym stresem mechanicznym to przepis na katastrofę. Pomyśl o tym w ten sposób. Masz dwa identyczne panele poliwęglanowe. Jeden leży spokojnie na słońcu, drugi jest w tym samym słońcu, ale dodatkowo ktoś go stale lekko naciska i wygina w jednym punkcie. Który zniszczy się pierwszy? Oczywiście ten drugi. I to jest dokładnie to, co dzieje się z twoją szklarnią. Słońce, a konkretnie promienie U V, osłabia strukturę polimeru w miejscu zarysowania. Jednocześnie cykle termiczne powodują, że łopata stale napiera na to już osłabione miejsce. To synergia dwóch niszczących sił. Materiał nie ma chwili wytchnienia. Jest atakowany chemicznie przez słońce i fizycznie przez łopatę. To znacznie przyspiesza proces zmęczenia materiału. Pęknięcie nie pojawi się w losowym miejscu. Pojawi się dokładnie tam, gdzie stała łopata, bo tam zbiegły się wszystkie negatywne czynniki. To nie przypadek, to czysta, nieubłagana fizyka w działaniu.
A co jeśli masz szklarnię ze szkła? Wydaje się, że szkło twardsze od poliwęglanu jest bezpieczniejsze. Nic bardziej mylnego. Zagrożenie jest inne, ale potencjalnie jeszcze bardziej gwałtowne. Szkło, zwłaszcza hartowane, jest niezwykle odporne na równomierny nacisk, ale jest bardzo wrażliwe na naprężenia punktowe, zwłaszcza na krawędziach. Metalowa łopata oparta o taflę szkła tworzy właśnie taki punktowy nacisk. Dodajmy do tego cykle termiczne. Gdy łopata napiera na zimne, skurczone szkło, tworzy w jego strukturze mikroskopijne naprężenia. One kumulują się. Każdy cykl dodaje kolejną małą cegiełkę stresu. W końcu suma tych naprężeń przekracza wytrzymałość materiału. A szkło hartowane, w przeciwieństwie do poliwęglanu, nie pęka lokalnie. Gdy pęka, rozpada się na tysiące małych kawałków. To oznacza nagłą i całkowitą utratę całej ściany. Może się to stać w środku mroźnej nocy, bez żadnego ostrzeżenia, niszcząc wszystkie rośliny w środku i generując ogromne koszty. Jest jeszcze jeden, czysto mechaniczny aspekt, efekt dźwigni. Wyobraź sobie, że łopata przymarzła do ziemi u podstawy, a jednocześnie opiera się o szklarnię na wysokości metra. Teraz, jeśli przypadkowo potrącisz jej trzonek, albo jeśli naprze na nią wiatr lub zsuwający się z dachu śnieg, cała siła tego ruchu nie rozłoży się, ale zostanie przeniesiona na jeden mały punkt oparcia na ścianie szklarni. Łopata zadziała jak dźwignia, zwielokrotniając siłę uderzenia. Nawet lekkie pchnięcie trzonka może wygenerować ogromny nacisk na panel. Jeśli panel jest już osłabiony przez mikropęknięcia i degradację U V, takie jedno przypadkowe potrącenie może być tym, co ostatecznie go zniszczy. To szczególnie niebezpieczne, gdy wokół szklarni bawią się dzieci lub zwierzęta. Nie doceniamy siły, jaką może wygenerować tak prosty układ fizyczny, a konsekwencje mogą być natychmiastowe i bardzo kosztowne. Porozmawiajmy o wibracjach. Szklarnia to konstrukcja, w której poszczególne elementy są ze sobą połączone i przenoszą drgania. Teraz wyobraź sobie, że oparta o ścianę łopata jest metalowa, a stelaż szklarni również jest metalowy. Jeśli przypadkiem uderzysz w trzonek łopaty, na przykład inną łopatą podczas odśnieżania, albo upadnie na nią sopel lodu, energia tego uderzenia nie zostanie wytłumiona. Zamiast tego zostanie przeniesiona bezpośrednio na profil konstrukcyjny szklarni, a stamtąd na wszystkie panele w okolicy. Te nagłe, wysokoenergetyczne wibracje są jak małe trzęsienie ziemi dla mocowań, uszczelek i samych paneli. Mogą poluzować śruby, spowodować przesunięcie się panelu w ramie, a w przypadku szkła ciosno doprowadzić do powstania naprężeń, które skończą się pęknięciem. To jak uderzenie w kamerton oparty o szybę. Nawet jeśli samo uderzenie nie jest mocne, przeniesione wibracje mogą narobić ogromnych szkód w całej strukturze.
Kolejny cichy wróg to korozja, czyli zwykła rdza. Większość łopat do śniegu, zwłaszcza tych tańszych, jest wykonana ze stali, która nie jest w pełni odporna na rdzę. Zimą łopata jest ciągle narażona na wilgoć. Od śniegu, deszczu, topniejącego lodu. Nawet jeśli jest pomalowana, w miejscach uderzeń i zarysowań farba odpryskuje i metal zaczyna korodować. Kiedy taka rdzewiejąca łopata opiera się o ścianę szklarni, dzieją się dwie złe rzeczy. Po pierwsze, rdza jest higroskopijna, co oznacza, że przyciąga i zatrzymuje wilgoć. Tworzy się więc stale wilgotny kompres, który jest przyłożony do panelu, przyspieszając procesy niszczenia przez zamarzającą wodę. Po drugie, cząsteczki tlenku żelaza mogą wnikać w powierzchnię poliwęglanu, powodując trwałe, brzydkie, brązowe przebarwienia, których nie da się usunąć. Co gorsza, te cząsteczki mogą wchodzić w reakcje chemiczne z polimerem, osłabiając jego strukturę. Nawet jeśli nie ma deszczu ani śniegu, między łopatą a ścianą szklarni tworzy się specyficzny mikroklimat. W ciągu dnia wnętrze szklarni jest cieplejsze niż otoczenie. Ciepło to przenika przez panel na zewnątrz. Jednak tam, gdzie do panelu przylega zimna metalowa łopata, powstaje duża różnica temperatur. Na tej zimnej powierzchni metalu zaczyna kondensować się para wodna z powietrza. Tworzy się warstwa wilgoci, która jest uwięziona w wąskiej przestrzeni między łopatą a panelem. Ta wilgoć nie ma jak odparować, ponieważ nie ma tam cyrkulacji powietrza. W rezultacie jeden fragment ściany jest narażony na permanentne zawilgocenie przez całą zimę. To idealne warunki do rozwoju glonów i pleśni, które mogą wrastać w mikropory poliwęglanu. A co najważniejsze, ta uwięziona woda to stałe źródło amunicji dla niszczycielskiego cyklu zamarzania i rozsadzania, o którym mówiliśmy wcześniej. Pomyślmy teraz o tym, jak oparta łopata wpływa na gromadzenie się śniegu. Zamiast swobodnie zsuwać się lub być rozwiewaną przez wiatr, zaspa śnieżna zaczyna tworzyć się wokół podstawy łopaty. Działa ona jak zapora lub niewielki pług śnieżny. W tym jednym miejscu przy ścianie szklarni gromadzi się znacznie więcej śniegu niż gdziekolwiek indziej. Ten dodatkowy śnieg to dodatkowy ciężar napierający na dolną część panelu. To także ogromny rezerwuar wilgoci. Gdy temperatura wzrasta, ta wielka zaspa topi się, zalewając podstawę szklarni i miejsce styku łopaty ze ścianą. A gdy znowu chwyta mróz, cała ta masa wody zamarza, tworząc potężny klin lodowy, który z ogromną siłą napiera na konstrukcję. Zamiast rozproszonego obciążenia śniegiem, tworzymy jeden skoncentrowany punkt nacisku i źródło lodu, celując dokładnie w najsłabszy punkt. Natura obciążeń ma kluczowe znaczenie. Konstrukcja szklarni jest zaprojektowana tak, aby radzić sobie z obciążeniami rozłożonymi na dużej powierzchni, jak wiatr napierający na całą ścianę czy śnieg leżący równomiernie na dachu. Najgorsze, co możemy zrobić, to skoncentrować dużą siłę na małym obszarze.
I dokładnie to robi oparta o ścianę łopata. Cały jej ciężar, a także wszelkie dodatkowe siły, jak napór wiatru czy lodu, skupiają się na niewielkiej powierzchni styku, na krawędzi o szerokości zaledwie kilku milimetrów. To tworzy ogromne ciśnienie, liczone w setkach, a nawet tysiącach paskali. Materiał panelu nie jest przystosowany do odpierania takiego punktowego ataku. To jak próba przebicia kartki papieru. Rozłożony nacisk dłoni nic jej nie zrobi, ale nacisk ostrza igły, nawet przy niewielkiej sile, natychmiast ją przedziurawi. Łopata jest właśnie taką igłą dla twojej szklarni. Chciałbym opowiedzieć historię pana Jana, jednego z naszych widzów. Pan Jan, doświadczony ogrodnik, przez lata opierał swoją ulubioną, solidną metalową łopatę o narożnik swojej nowej szklarni z poliwęglanu. Uważał, że to najwygodniejsze miejsce. Przez dwie zimy nic się nie działo. Trzeciej zimy, podczas odwilży, a następnie gwałtownego powrotu mrozu, usłyszał w nocy głośny trzask. Rano odkrył, że cały narożny panel poliwęglanowy jest pęknięty na pół. Pęknięcie zaczynało się dokładnie w miejscu, gdzie opierała się górna krawędź łopaty. Analiza wykazała, że przez lata w tym miejscu powstały mikrouszkodzenia, a zamarzająca woda w końcu zadziałała jak klin, rozsadzając osłabiony materiał. Koszt wymiany jednego niestandardowego panelu narożnego wraz z robocizną wyniósł go prawie osiemset złotych. Wszystko przez wygodę, która kosztowała go równowartość kilkunastu nowych łopat i mnóstwo nerwów. Inny przykład dotyczy szklarni szklanej. Pani Maria odziedziczyła piękną starą szklarnię ze szklanymi panelami po swoich dziadkach. Była to jej duma i oczko w głowie. Zawsze dbała o nią, ale miała nawyk opierania metalowych grabi o jedną ze ścian. Wydawało jej się to nieszkodliwe. Pewnego wietrznego, zimowego dnia podmuch wiatru poruszył grabiami. Uderzyły one trzonkiem o sąsiednią szybę. Siła nie była duża, ale tafla szkła, osłabiona przez lata naprężeń w punkcie oparcia grabi, zareagowała w sposób katastrofalny. Rozpadła się w drobny mak, zasypując wnętrze odłamkami. Wiatr i mróz wdarły się do środka, niszcząc kolekcję storczyków, którą pani Maria pielęgnowała przez dekadę. Straty materialne były duże, ale straty sentymentalne bezcenne. Wszystko przez jeden metalowy przedmiot, który stał nie tam, gdzie powinien. To pokazuje, że nawet najmniejsze zaniedbanie może mieć efekt domina. Zróbmy szybką analizę kosztów, żeby zobaczyć, o jakich pieniądzach mówimy. Solidna łopata do śniegu kosztuje powiedzmy od osiemdziesięciu do stu pięćdziesięciu złotych. Wieszak na narzędzia, który można zamontować na ścianie domu lub garażu, to koszt około trzydziestu złotych. Czas potrzebny na odwieszenie łopaty na miejsce to około piętnastu sekund.
A teraz koszty potencjalnej szkody. Wymiana jednego standardowego panelu z poliwęglanu komorowego koszt od stu do trzystu złotych w zależności od grubości i rozmiaru, plus koszty transportu i montażu. Wymiana tafli szkła hartowanego to jeszcze większy wydatek. Jeśli uszkodzeniu ulegnie profil aluminiowy, koszty rosną lawinowo. A jeśli w wyniku rozszczelnienia szklarni stracimy cenne rośliny, wtedy straty mogą iść w tysiące. Czy naprawdę oszczędność tych piętnastu sekund jest warta ryzyka poniesienia wydatków większych o kilkaset, a nawet kilka tysięcy procent? Matematyka jest tu bezlitosna. Oczywiście, problem nie dotyczy tylko łopat do śniegu. To uniwersalna zasada, która odnosi się do każdego twardego, ciężkiego przedmiotu. Ludzie opierają o szklarnię grabie, widły, taczki, drabiny, a nawet rowery. Każdy z tych przedmiotów stanowi dokładnie takie samo zagrożenie. Drabina, ze względu na swój ciężar i małe punkty styku, jest jeszcze gorsza niż łopata. Taczka, jeśli jest metalowa, może dodatkowo zarysować dużą powierzchnię. Dlatego zasada powinna być prosta i bezwzględna. Niczego, absolutnie niczego twardego nie opieramy o ściany szklarni. Traktujmy je z taką samą delikatnością jak szybę w oknie salonu. Przecież nikomu nie przyjdzie do głowy, żeby oprzeć metalową łopatę o wielkie okno tarasowe. Dlaczego więc robimy to ze szklarnią, która jest zbudowana z podobnych, a czasem nawet delikatniejszych materiałów? To kwestia zmiany naszego myślenia i postrzegania szklarni nie jako budynku gospodarczego, ale jako precyzyjnej i wrażliwej konstrukcji. Jakie jest więc prawidłowe rozwiązanie? Jest banalnie proste i wymaga jedynie wyrobienia sobie nowego nawyku. Po pierwsze, zainwestuj w dedykowane miejsce do przechowywania narzędzi ogrodowych. Może to być wspomniany wieszak na ścianie garażu, drewutni czy budynku gospodarczego. Może to być specjalny stojak. Ważne, żeby narzędzia wisiały lub stały swobodnie, nie opierając się o nic i nie będąc narażone na warunki atmosferyczne. Po drugie, jeśli absolutnie musisz zostawić łopatę na zewnątrz, na przykład w trakcie intensywnych opadów śniegu, połóż ją na płasko na ziemi, w bezpiecznej odległości od szklarni. Nigdy, przenigdy nie stawiaj jej w pionie. Po trzecie, wyznacz strefę buforową wokół szklarni, powiedzmy na szerokość jednego metra, w której obowiązuje bezwzględny zakaz składowania jakichkolwiek przedmiotów. To prosta zasada, która nic nie kosztuje, a może zaoszczędzić fortunę. Na koniec warto zastanowić się, dlaczego tak łatwo wpadamy w tę pułapkę. To zjawisko znane jako normalizacja dewiacji. Polega ono na tym, że gdy robimy coś technicznie nieprawidłowego, ale nie ma natychmiastowych negatywnych konsekwencji, zaczynamy traktować to zachowanie jako normalne i bezpieczne. Oparłeś łopatę raz, nic się nie stało. Drugi, trzeci, setny raz, nadal nic. Twój mózg uznaje, że zagrożenie nie istnieje. Przestajesz postrzegać to jako ryzyko. To ten sam mechanizm, który sprawia, że ludzie przestają zapinać pasy na krótkich dystansach albo przechodzą przez ulicę na czerwonym świetle, gdy nic nie jedzie. Problem w tym, że fizyka nie działa w oparciu o nasze przyzwyczajenia.
Prawa rozszerzalności cieplnej i zmęczenia materiału działają niezależnie od tego, czy o nich myślimy. Katastrofa, która jest wynikiem tego procesu, zawsze wydaje się nagła i niespodziewana, ale w rzeczywistości była budowana przez bardzo długi czas, przez setki małych, zignorowanych decyzji. Jak widzicie, zwykła, zapomniana łopata do śniegu oparta o szklarnię to nie jest drobne niedopatrzenie. To tykająca bomba zegarowa, napędzana prawami fizyki. To powolny, metodyczny proces niszczenia, który wykorzystuje rozszerzalność cieplną, siłę lodu i degradację materiału, aby znaleźć jeden słaby punkt w Twojej cennej konstrukcji. Mówiliśmy o mikrorysach, pęknięciach naprężeniowych, efekcie dźwigni i rdzy. Wszystko to składa się na obraz realnego i kosztownego zagrożenia. Pamiętajcie, koszt prewencji, czyli odwieszenia łopaty na miejsce, jest zerowy. Koszt naprawy może sięgać tysięcy złotych. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał do końca. Jeśli to wideo otworzyło Wam oczy na to ukryte zagrożenie, proszę, zostawcie łapkę w górę. To bardzo pomaga w rozwoju kanału. Zasubskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych porad, które oszczędzą Wasz czas i pieniądze. A teraz pytanie do Was. Jakich innych pozornie niegroźnych błędów w ogrodzie powinniśmy unikać zimą? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach poniżej. Najciekawsze historie omówimy w przyszłym filmie.